Pociąg Finansowy Ekspres jadący przez stację Stabilne Dochody, Bezpieczne Życie Dziś i Jutro oraz Finansowy Spokój Ducha właśnie wjechał na peron pierwszy. Pasażerowie udający się w tych kierunkach proszeni są o zajmowanie miejsc w pociągu.
Cześć, tu doradca, doradca finansowy Piotr Bilicki. To jest podcast Finansowy Ekspres, a ja jestem kierownikiem tego pociągu. Zapraszam Ciebie do wspólnej podróży. Dzień dobry, ja nazywam się Piotr Bilicki i jak co tydzień publikuję dla Ciebie ciekawe informacje ze świata finansów i ubezpieczeń. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który również jest dosyć istotny. Jest nim N N W dziecka. Tak naprawdę jest to ubezpieczenie często zwane też szkolnym lub przedszkolnym. Ale to wcale nie znaczy, że ubezpieczyć na przykład nie można dziecka, które studiuje, bo bardzo często takie polisy można też doposażyć, a niektóre nawet mają już to w automacie, na przykład O O C w życiu zawodowym. Tym samym można też spełnić obowiązek, który często wymaga szkoła, aby student miał O C podczas wysyłania go na praktyki. Tak więc takie ubezpieczenie może nawet zawrzeć rodzic dla dziecka, które ma dwadzieścia pięć lat i nie skończyło jeszcze szkoły, ponieważ studiuje. Dlaczego w ogóle takie ubezpieczenia są popularne? Przede wszystkim dlatego, że są niedrogie. Oczywiście w jakimś stopniu tam pamiętamy, że jeszcze kilka lat wstecz szkoły, przedszkola tam wymagały, żeby dzieci były poubezpieczane, więc też mamy w głowie, że były one obowiązkowe i jak już tak raz do roku tam ubezpieczaliśmy, to tak ubezpieczamy i tak dalej, i tak dalej. Takie ubezpieczenia kosztują między kilkadziesiąt do maksymalnie dwieście złotych. No i zapewniają stosunkowo szeroki wachlarz ochrony. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że przede wszystkim taka polisa N N W szkolna bądź przedszkolna to jest ubezpieczenie takie, które gwarantuje wypłatę, kiedy stanie się wypadek. No, czyli często albo nie ma w tej polisie wypłaty na przykład za pobyt dziecka w szpitalu w wyniku choroby, albo jeżeli jest, to jest to naprawdę bardzo, bardzo niedużo, ponieważ Przy takich polisach nie ma ankiet medycznych, nie wpisuje się tam informacji o stanie zdrowia dziecka i tak dalej, i tak dalej. Stąd naprawdę bardzo, bardzo nikłe wypłaty albo żadne, jeśli chodzi właśnie o sprawy chorobowe, włącznie z poważnymi zachorowaniami. To tyle, jeśli chodzi o minusy. Dlaczego warto się pochylić nad taką formą zabezpieczenia zdrowia dziecka? E, dlatego, że dzieciaki potrafią być naprawdę zdolne. I myślę, że ja sam jako rodzic coś na ten temat wiem, ale podejrzewam, że też jesteś rodzicem i coś o tym możesz mi powiedzieć. Dzieciaki rzeczywiście chodzą po drzewach, wspinają się po jakichś pla- na placach zabaw do najwyższego punktu, prawda? Uprawiają sporty najrozmaitsze, często kontaktowe, więc no, potrafią sobie zrobić krzywdę, nawet jadąc na rowerze, prawda? Dzieciaki potrafią szaleć, wygłupiać się, nie do końca zdając sobie sprawę z tego, że to, co robią, raczej do bezpiecznych nie należy. Najbardziej istotną kwestią w takim N N W dziecka jest uszczerbek na zdrowiu. I to właśnie z tych powodów, o których przed chwilą mogłeś usłyszeć. Do takich uszczerbków należą zwichnięcia, złamania, poparzenia, poważne rozcięcia, utrata stałych zębów. No, naprawdę najrozmaitsze rzeczy, wyłączając jakieś takie drobne błahostki, prawda, typu siniak na nodze właśnie z powodu stłuczenia i tak dalej. No to za każdym razem można tutaj liczyć na, na wypłatę, jeżeli coś tylko jest właśnie ujęte w tych wszelkiej maści uszkodzeniach ciała. Warto sobie tam zajrzeć przed zawarciem takiej polisy, żeby wiedzieć, kiedy właśnie jest wypłata, ewentualnie zapytać o kilka punktów, które nas najbardziej interesują, żeby się upewnić, że właśnie taka polisa, jaką tutaj nam przedstawia czy agent, czy doradca, to Ciebie interesuje. Jak wspomniałem, bardzo często nie ma w tej polisie jakichś poważnych zachorowań, a jeżeli nawet jest, to jest bardzo nieduża kwota. Za to można znaleźć takie rzeczy, jak wypłatę za ugryzienie na przykład kleszcza, pogryzienie przez psa, na przykład jakąś wypłatę za, nie wiem, poszukiwanie dziecka, żeby pokryć koszty takiego poszukiwania, gdyby nam się maluch gdzieś zawieruszył. Więc są różne dodatki. Często, gęsto też taka polisa zawiera wypłatę za uszkodzenia ciała podczas uprawiania sportów, nawet takich bardziej ekstremalnych bym powiedział, typu jakieś karate, powiedzmy może jazda konna i tak dalej. Więc w takich miejscach, gdzie rzeczywiście te dzieciaki potrafią sobie zrobić krzywdę, to taka polisa też powinna działać.
N N W dziecka oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, nie jest obowiązkowe. Natomiast często się zdarza, że placówka, do której uczęszcza nasz maluch, proponuje zawarcie takiej polisy, ponieważ współpracuje z kimś już w tym zakresie. Już dane towarzystwo obsługuje tam od lat X daną placówkę i jeżeli się okaże, że w danej placówce na przykład czterdzieści procent rodziców zdecyduje się na zawarcie takiej polisy dla swoich dzieci, no to na niezmienionych warunkach, które są trochę korzystniejsze niż gdybyśmy zawarli taką polisę samodzielnie, no to możemy przystąpić do takiego jakby grupowego N N W dla dzieci z tej konkretnej danej placówki. A jak dokonuje się zgłoszenia, jeżeli coś się zadzieje? Jeżeli dziecko ma wypadek, to najprościej dzisiaj, najłatwiej i najszybciej jest zrobić to online. Jeżeli nie mamy dostępu do internetu, można to zrobić oczywiście telefonicznie lub w placówce Towarzystwa Ubezpieczeniowego, w którym mamy, mamy właśnie naszą polisę. Czasami zdarza się też tak, że sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Można się wtedy poradzić swojego doradcy finansowego, żeby pomógł nam, przyjechał i pomógł nam złożyć taki wniosek, opisać go odpowiednio, jeżeli do końca nie jesteśmy pewni, co, gdzie i jak należy pouzupełniać. Dziękuję za dzisiaj. Cześć. Dziękuję Tobie za dzisiejszą podróż. Zanim wrócisz do codziennych spraw, zajrzyj na stronę piotr bilicki kropka p l. Tam czeka na Ciebie kilka prezentów. Wystarczy, że klikniesz w ikonkę czatu. Do dzisiejszego odcinka prezentem jest lista dwudziestu sześciu sportów ryzykownych stanowiących najczęściej wyłączenia odpowiedzialności towarzystwa w produktach typu N N W dziecka. A do tego kolejnym dodatkiem do tego odcinka jest kilka wyselekcjonowanych przeze mnie i mój zespół ubezpieczeń N N W dla dzieci, które w naszej opinii są godne polecenia. Znajdziesz je oczywiście na mojej stronie w zakładce blog N N W. Przy okazji dowiesz się tam także, jak ja ubezpieczyłem własne córeczki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.